Cześć, witam w pierwszym odcinku Bloons Tower Defense 6. To będzie pierwszy odcinek z tej serii. Grałem kiedyś, ale gram na nowym koncie, więc tu mam od zera. Przeszłem już samouczek, wiem, jak się gra. Troszkę jeszcze pamiętam, ale nie za dużo, więc zapraszam do oglądania. I ogólnie to planuję kontynuować tą serię z Bloons Tower Defense 6. Co tu się dzieje? Aha, jeśli będą jakieś problemy techniczne, to przepraszam, bo no, jak nagrywałem odcinek, zdarzały się troszkę. Tak, tutaj gramy jakieś małpki, jeszcze tu muszę odblokować. W ogóle mam zamiar kontynuować tą serię. Pewnie to nie będzie ostatni odcinek. Najprawdopodobniej następne odcinki będą możliwe, że jeszcze w ten weekend, lecz nie jestem pewny. Do czwartku na pewno jeszcze jeden, dwa będą. Myślę, że dwa będą, ale możliwe, że tylko jeden, bo w czwartek wyjeżdżam, więc nie będę miał czasu na nagrywanie odcinków. Dlatego jakby do czwartku i następne odcinki będą dopiero w nowym tygodniu. Dajcie znać, jak wam się podoba seria i jaką chcecie serię, co tam mam nagrywać. Planuję chociaż kilka odcinków z tego nagrać, jeśli się będzie podobać, to może i więcej, nie wiem. Aktualnie tutaj, ja wiem, kilka małpek level trzeci. Teraz jeszcze 4 z tej rzadkości muszę odblokować. Nie wiem, jak to nazwać. Regrow Ball. Pamiętam ja. Kiedyś grałem dość dużo, więc jakby troszkę będę tu ogarniał, ale nie do końca. Tak. Tu nie będzie wszystko pokazywane, będzie jakby odcinki, bo nie będę wam tu pokazywał całej gry, bo to trwało jakieś niecałe 20 minut, więc wątpię, żebyście to chcieli oglądać. Dlatego będą takie cięcia małe, więc no.
Tak, ogólnie to, jak już mówiłem, grałem kiedyś. Miałem dobry level, ale postanowiłem zresetować. Postanowiłem zresetować, bo już mi się to znudziło. Miałem ponad setny level. Wszystkie małpki, wszystkie paragony, wszystko odblokowane, wszystkie XP. Teoretycznie jeszcze nie miałem wszystkich Monkey Knowledge, nie wiem, jak to się dobrze wymawia. Ale no, miałem już bardzo dużo, więc no. Tutaj wam pokazuję teraz, tu już jest wynik z 35 rundy, jak widzicie sami. Tu taki snajper. Już tu mam. Niektóre będę ulepszenia, pamiętam, jakie są dobre, ale nie do końca, więc jak coś, to mogę coś źle robić. Bo bardzo dawno, znaczy dawno nie grałem dość, ale planuję znowu pograć. Mogę też grać poza nagrywkami, więc jeśli będę, bo nie będę wam tutaj gry pokazywał kilkudziesięciu, kilkuset godzin, zanim wbiję te levely wszystkie, więc jakby jak będzie następny odcinek, to pewnie już będę miał jakieś lepsze rzeczy. Chociaż nie wiem, ale raczej tak, bo dzisiaj raczej po nagrywaniu tego odcinka będę jeszcze grał, a jakby nie wszystko jestem w stanie nagrywać, później jeszcze to montować i głos jeszcze nagrywać cały czas w tym. Nie mam tego często warunków i po prostu no będę też grał poza nagrywkami, to musicie wiedzieć. A aktualnie tutaj, jak widać, w miarę sobie radzę, ale to tam poziom easy to jakby nie ma chyba opcji, żebym sobie z tym nie radził. A więc tutaj snajper. Ogólnie poza nagrywkami będę dużo pewnie grał, wbijał te levele na małpki, bo to jest tragiczne, że nie mogę sobie wyższych ulepszeń, czwartych, piątych tierów. Paragony to tam i tak rzadko używałem, ale czwarte, piąte tiery bardzo często. Już mam level 10. Weźmiemy helikopter. No dobrze. 39. runda, tu będzie ostatnia. Już. No i co? Za chwilę będzie to ostatnia. Mam dużo pieniędzy, <laughs> w zasadzie, których nie wydam, bo nie mam na co. Te małpki nie mają ulepszeń, więc nie mam na co tych pieniędzy tutaj wydawać w tej grze. Jak już mówiłem, myślę, że do czwartku będzie jeden, może dwa odcinki jeszcze, ale nie obiecuję. Aha, i w tym filmiku w komentarzach możecie pisać, jak mi się podobał film i czy mam kontynuować serię, czy jednak chcielibyście coś innego. I jakbyście chcieli coś innego, to piszcie. Tutaj aktualnie wygrałem 75 monkey dolarów.
Ile mam? 225, tutaj jeszcze 40. Ile mam? Mam 265. Dobrze, miałem dużo. No więc za chwilę będę już kończył ten odcinek, bo nie ma co tu przedłużać. Patrzę na tych bohaterów. Aha, ci pamiętam, byli darmowi, a tych trzeba było kupować. Pamiętam, że dobra była ta Sauda i Jadora chyba. A Benjamin dawał kasę. Gwendolyn, no. Aha, tu muszę levele odblokować. A skiny są. Były skiny, jak jeszcze grałem, ale nie aż tak dużo. Ach, tu muszę jakiś. Dobrze. Ja będę kończył odcinek. Piszcie tam w komentarzach, co chcecie. No i ogólnie zapraszam do oglądania dalszej serii. Pa!